Polscy alpiniści weszli na scenę himalajską z własnej nieprzymuszonej woli, mieli po prostu potężną determinację. Już na przełomie lat 20. i 30. XX wieku pewien polski wspinacz, Jerzy Golcz, napisał artykuł „Dlaczego liliowe zamiast Everestu?” Pytał, dlaczego kolejny raz łazimy po Tatrach zamiast szukać wielkich celów. Bym przypomniał Jurka Wartersiewicza, który w 1966 roku napisał w Taterniku artykuł „Himalaje z nami czy bez nas?” Właściwie to było powtórzenie tego pytania Jerzego Golcza, wcześniejszego o 30 parę lat. No, odpowiedź unisono była z nami.
Narodowa wyprawa kierowana przez Andrzeja Zawadę wybrała za cel 22 co do wysokości niezdobyty przez człowieka szczyt Kunyang Chish, leżący w Karakorum i mierzący 7852 metry.
Zawada był niezwykle ambitny i on tą swoją ambicją potrafił zarazić właściwie cały zespół.
Wszyscy to bardzo przeżywali. Każdy robił wszystko, co było tylko możliwe, żeby ta wyprawa dobrze prosperowała. Mnie na przykład Andrzej Zawada polecił, żebym zrobił prawo jazdy zawodowe, żebym się postarał o samochód Star 29, żebym przewiózł cały bagaż tam i z powrotem. No więc zupełnie jakieś nowe zadania, które poza alpinistycznymi musiał każdy spełnić.
Janek i Jaś Franczuk zajmują się sprawą żywności. Heinrich i Krzyś Cielecki przygotują cały sprzęt, spiszą liny. Rysiu i Bogdan, sprawa łączności, zbudowanie anten.
Jakoś wszyscy działali najlepiej jak mogli.
Wychodziło się z obozu, pisząc listy do rodziny na wszelki wypadek, ale wszyscy byli zdeterminowani i zdecydowani, żeby ten sukces osiągnąć.
Ciągle lawiny latały. Lawiny miały swoje terminy. Myśmy zrobili harmonogram lawin i podchodziliśmy na przykład do obozu pierwszego w nocy. No ale kiedyś w nocy leci lawina i jakimś instynktem żeśmy uciekli w lewo i lawiny żeśmy uniknęli. Także niebezpieczeństwo było tam na każdym kroku.
Związaliśmy się liną ze strykiem, Jasiu się jeszcze nie wpiął do liny i 10 metrów od obozu zarwał się most śnieżny, pod którym został pogrzebany Jasiu Francuk. Nie wiemy dokładnie, jak głęboko i dokładnie do metra w którym miejscu. Kopiemy do wieczora. Czekaj, przepraszam. Słuchajcie, słyszycie mnie? Znalazł go Jasiu, odkopał, nie żyje. Nie żyje.
Był to oczywiście olbrzymi wstrząs dla wyprawy.
Część z nas chciała się wycofać, część z nas chciała iść.
Doszło do dość dramatycznej dyskusji w bazie. Poparłem zdanie Andrzeja Zawady, że zebrała się nam tutaj jakby nie było elita alpinistów polskich w tym czasie, że jeżeli się wycofamy, to będzie to absolutną klęską.
Nie wiadomo kiedy i czy taka okazja jak Kunyang Chish się powtórzy.
Jeżeli zdobędziemy szczyt, no to ta ofiara Jasia Franczuka w jakiś sposób zostanie okupiona.
Halo, baza! Jesteśmy na szczycie Kiangankisza! Jesteśmy na szczycie Kiangankisza, rekord Polski! Jednak Polacy weszli na Kianga pierwsi Polacy! Co tu dużo mówić, to jednak olbrzymi sukces! Jedynego tutaj brakuje to Jasia Franczuka. Drogo zapłaciliśmy za ten szczyt.
W dniu 26 sierpnia 1971 roku na szczycie stanęli Andrzej Zawada, Andrzej Heinrich, Jan Stryczyński i Ryszard Szafirski. Rozpoczęła się nowa era w polskiej eksploracji gór wysokich.